Mam na imię Karolina i mam 42 lata. Mam młodszego brata, Patryka. Ma teraz 32 lata. Gdy ja miałam 25 lat, a Patryk 15, nasi rodzice zginęli w wypadku samochodowym. To było nagłe i straszne. Jednego dnia byli, a następnego już ich nie było. Po ich śmierci ktoś musiał zaopiekować się Patrykiem. Był przecież dzieckiem. Nasze ciotki i wujkowie nie chcieli tego robić. Wszyscy mieli własne rodziny, własne problemy. Nikt nie chciał brać na siebie odpowiedzialności za wychowanie nastolatka, więc ja go przygarnęłam. Zostałam jego opiekunem prawnym. Pracowałam wtedy w zwykłym biurze, zarabiając przyzwoite pieniądze, ale bez rewelacji. Nagle musiałam utrzymać dwie osoby zamiast jednej. Zrobiłam dla Patryka wszystko, co mogłam. Pracowałam w nadgodzinach, kiedy tylko było to możliwe. Brałam dodatkowe zlecenia w weekendy. Chciałam, żeby miał dobre życie, mimo że naszych rodziców już nie było. Kupowałam Patrykowi ładne ubrania i porządne buty. Dbałam o to, by miał najnowszy telefon i komputer. Co roku urządzałam mu huczne przyjęcia urodzinowe ze wszystkimi jego przyjaciółmi. Nigdy nie chciałam, żeby czuł, że czegoś mu brakuje, bo nasi rodzice nie żyją. Oszczędzałam pieniądze na jego studia. Kiedy nadszedł czas, zapłaciłam za wszystko. Czesne, książki, mieszkanie, wszystko. Kupiłam mu też samochód, żeby mógł łatwo dojeżdżać na uczelnię. W międzyczasie ja nosiłam stare ubrania i rezygnowałam z zakupów dla siebie. Jadłam tanie jedzenie i nigdy nie jeździłam na wakacje. Po tym jak Patryk ukończył studia, znalazł pracę i wyprowadził się, ale nie stać go było na samodzielne opłacenie czynszu, więc płaciłam za jego mieszkanie. Co miesiąc wysyłałam mu pieniądze. Zawsze mi dziękował. Dzwonił i mówił, jak bardzo jest wdzięczny za wszystko, co dla niego zrobiłam. Mówił mi, że jestem najlepszą siostrą na świecie. Wierzyłam mu. Wtedy Patryk poznał Gabrielę. Spotykali się przez 5 lat i zaręczyli. Zapłaciłam za ich wesele. Było drogie, ponad 80 tysięcy złotych. Ale chciałam, żeby Patryk był szczęśliwy. Zaraz po ślubie dałam Patrykowi pieniądze na wkład własny na dom. 120 tysięcy złotych. On i Gabriela kupili ładny dom w dobrej dzielnicy. Myślałam, że wszystko jest w porządku. Myślałam, że Patryk i ja mamy silną relację. Ale wszystko zaczęło się zmieniać, gdy poślubił Gabrielę. Zaczęła przychodzić do mojego domu przez cały czas. Na początku myślałam, że po prostu chce spędzić ze mną czas, ale potem zauważyłam coś dziwnego. Za każdym razem, gdy mnie odwiedzała, prosiła o pożyczenie czegoś. Swetra, pary butów, torebki. Nosiłyśmy ten sam rozmiar, co ułatwiało jej sprawę. Mogę to pożyczyć na kilka dni? Mówiła, mam takie ważne wyjście. Jasne, odpowiadałam. Nie miałam nic przeciwko dzieleniu się, ale ona nigdy niczego nie zwracała. Mijały tygodnie, a ja nie odzyskiwałam swoich ubrań. W końcu pisałam do niej SMS-a. Hej, czy mogę odzyskać moją bluzkę?
Odpisywała: och, zapomniałam, przyniosę następnym razem. Albo mówiła: nie mogę jej znaleźć. Chyba zostawiłam ją u mamy. Ale następny raz nigdy nie nadchodził, a rzeczy nigdy się nie odnajdywały. Po kilku miesiącach straciłam na rzecz Gabrieli co najmniej 10 sztuk odzieży. I to ładnych rzeczy. Rzeczy, na które długo oszczędzałam. Pewnego dnia skonfrontowałam się z nią w tej sprawie. Znowu była u mnie w domu i przyglądała się nowej kurtce, którą właśnie kupiłam. Gabriela, wciąż masz moją niebieską bluzkę, powiedziałam. I moje czarne spodnie i ten sweter, który pożyczyłam ci w marcu. Nie pożyczę ci niczego więcej, dopóki nie zwrócisz tego, co już masz. Jej twarz poczerwieniała. Mówisz poważnie? Jesteś taka chciwa. Nie jestem chciwa, powiedziałam. Proszę o zwrot moich rzeczy. Do pokoju wszedł Patryk. Co się dzieje? Twoja siostra robi wielką aferę z niczego, powiedziała Gabriela. Pożyczyłam kilka rzeczy, a ona zachowuje się, jakbym je ukradła. Karolina, daj spokój, powiedział Patryk. Nie rób scen. Po prostu daj jej te rzeczy. Masz mnóstwo ubrań. Wpatrywałam się w niego. Ona nigdy nie zwraca niczego, co jej pożyczam. I co z tego? Powiedział Patryk. Stać cię, żeby kupić sobie więcej. Chciałam się kłócić, ale tego nie zrobiłam. Nie chciałam walczyć z bratem, więc milczałam. Po tym incydencie przestałam cokolwiek pożyczać Gabrieli. Prosiła, a ja wymyślałam wymówki. Przestała tak często wpadać. Ostatnio w końcu miałam wystarczająco dużo pieniędzy, żeby wyremontować dom. Oszczędzałam na to latami. Kupiłam nowe meble, nowe sprzęty AGD, wszystko. Wymieniłam też zamki w drzwiach wejściowych na lepsze. Moje stare meble i sprzęty były wciąż w dobrym stanie. Zawsze dbałam o swoje rzeczy. Pomyślałam, że Patryk i Gabriela mogą je chcieć do swojego nowego domu, skoro dopiero co się wprowadzili i ich mieszkanie było jeszcze dość puste. Zadzwoniłam do Patryka. Hej, właśnie kupiłam nowe meble i sprzęty. Chcecie moje stare rzeczy? Moją kanapę, stół kuchenny, lodówkę. Wszystko działa bez zarzutu. Po prostu chciałam coś nowszego. Zapadła cisza, a potem usłyszałam w tle głos Gabrieli. Powiedz jej, że nie chcemy jej gratów. Patryk wrócił do rozmowy. Przykro mi, Karolina. Nie jesteśmy zainteresowani. Mamy inne plany co do naszego domu. Dobrze, powiedziałam. Nie ma problemu. Było mi trochę przykro, ale nie okazałam tego. Po prostu sprzedałam wszystko za grosze na wyprzedaży garażowej. Tydzień później wróciłam do domu z pracy i zauważyłam coś dziwnego.
Zamek w moich drzwiach wejściowych był zepsuty. Drzwi były lekko uchylone. Serce zaczęło mi bić jak szalone. Ktoś włamał się do mojego domu. Ostrożnie popchnęłam drzwi i weszłam do środka. Dom był pusty. Nie tylko pusty od ludzi, pusty od wszystkiego. Moje nowe meble zniknęły. Moje nowe sprzęty AGD zniknęły. Mój telewizor, naczynia, wszystko, co dopiero co kupiłam. Wszystko zniknęło. Czułam, że zaraz dostanę zawału serca. Zostałam okradziona. Wszystko, na co oszczędzałam, wszystko, co właśnie kupiłam, przepadło. Wtedy zobaczyłam kartkę papieru przyklejoną do ściany. Podeszłam i przeczytałam ją. To była notatka napisana ręką Patryka. Karolina, zabraliśmy twoje meble i sprzęty do naszego domu. Potrzebujemy ich bardziej niż ty. Później kupisz sobie nowe rzeczy. Dzięki, Patryk. Wciąż stałam tam, trzymając notatkę od Patryka, gdy ktoś zapukał do moich drzwi. To była moja sąsiadka z naprzeciwka, pani Kowalska. Była starszą kobietą, może 70-letnią. Karolina powiedziała, wszystko w porządku? Widziałam, że masz otwarte drzwi. Pani Kowalska weszła do środka i rozejrzała się. O mój Boże, wszystko zniknęło. To był Patryk, powiedziałam. Pokazałam jej notatkę. Przeczytała ją, a jej twarz wyrażała złość. Widziałam go tu dziś po południu. Miał ciężarówkę przeprowadzkową. Wynosił rzeczy z twojego domu. Podeszłam i zapytałam go, co robi. Powiedział, że pozwoliłaś mu wziąć, co tylko zechce, więc nie pomyślałam nic złego. Tak mi przykro, Karolino. To nie twoja wina, powiedziałam. Okłamał cię. Pani Kowalska wyglądała na zmartwioną. Mam kamerę bezpieczeństwa na moim domu. Nagrała wszystko. Mogę dać ci nagranie, jeśli go potrzebujesz. Tak, powiedziałam. Potrzebuję go. Dziękuję. Poszła do domu i wróciła z pendrive'em. Cieszyłam się, że mam nagranie, ale byłam zła na siebie, że nie miałam własnego systemu bezpieczeństwa. Słyszałam o włamaniach w naszej okolicy, ale nigdy nie zebrałam się, żeby zainstalować kamery czy alarm. Ale miałam inne dowody. Miałam wszystkie paragony na moje nowe meble i sprzęty. Zrobiłam zdjęcia wszystkiego, gdy zostało dostarczone. Meble były robione na zamówienie, zaprojektowane specjalnie do mojego domu, a ja miałam wyciągi bankowe pokazujące wszystkie płatności. Natychmiast zadzwoniłam do Patryka. Odebrał po drugim sygnale. Cześć, Karolina, powiedział. Brzmiał radośnie. Oddaj wszystko, powiedziałam. Ukradłeś moje meble i sprzęty. Oddaj wszystko natychmiast. Niczego nie ukradłem, powiedział Patryk. Wziąłem kilka rzeczy, których nie potrzebowałaś. Możesz kupić sobie nowe. Złamałeś mój zamek, powiedziałam. Zabrałeś wszystko bez pytania. To kradzież. Daj spokój, Karolina. Nie bądź dramatyczna.
Wtedy usłyszałam głos Gabrieli. Daj mi telefon. Usłyszałam szelest. Potem przy słuchawce była Gabriela. Powinnaś się wstydzić, krzyczała. Ty masz pieniądze, my nie. Ledwo stać nas na spłatę kredytu hipotecznego. To była nasza szansa, żeby ładnie urządzić dom. Okradłaś mnie. Powiedziałam, my nie ukradliśmy, powiedziała Gabriela. Pożyczyliśmy. I wiesz co? Już zamówiliśmy ludzi, żeby przerobili szafki kuchenne, aby pasowały do naszej przestrzeni, więc i tak nie możemy ich zwrócić. Masz 3 dni, powiedziałam. Oddajcie wszystko, albo dzwonię na policję. Gabriela roześmiała się. Nie zadzwonisz na policję na własnego brata. Rozłączyła się. Siedziałam tam, drżąc. Spędziłam 17 lat wychowując Patryka. Dałam mu wszystko. A tak mi się odwdzięczył. Otworzyłam aplikację bankową w telefonie. Znalazłam automatyczną płatność, którą ustawiłam na spłatę kredytu hipotecznego Patryka 4000 zł co miesiąc. Płaciłam to od ponad roku. Anulowałam ją ze skutkiem natychmiastowym. Następnego ranka poszłam do mojego prawnika. Nazywał się Dawid Lewandowski i korzystałam z jego usług w kilku sprawach biznesowych wcześniej. Opowiedziałam mu wszystko, co się stało. Pokazałam mu notatkę, nagranie, zdjęcia, paragony. Dawid słuchał uważnie. To jest jawna kradzież, ale zróbmy to porządnie. Po pierwsze, udokumentuj wszystko. Zrób zdjęcia zepsutego zamka. Zapisz dokładnie, co zginęło. Potem poczekamy 3 dni, tak jak powiedziałaś. Jeśli nie zwróci twojej własności, składamy zawiadomienie na policję. Dawid napisał oficjalne pismo do Patryka od razu w swoim biurze. Pismo stwierdzało, że Patryk ma 3 dni na zwrot całej skradzionej własności. W przeciwnym razie grożą mu konsekwencje prawne. Wysłaliśmy je kurierem, żeby mieć pewność, że zostanie dostarczone. Wróciłam do domu i czekałam 3 dni. Tyle miał Patryk. Nie odezwał się. Żadnych telefonów, żadnych SMS-ów, żadnych przeprosin. Nic. Czwartego dnia poszłam na komisariat policji i złożyłam zawiadomienie o kradzieży. Przyniosłam wszystkie dowody. Policjant przyjął moje zeznania i powiedział, że zajmą się sprawą. Kilka godzin później zadzwonił mój telefon. To był Patryk. Słyszałam jego krzyk, zanim jeszcze przyłożyłam telefon do ucha. Coś ty zrobiła? Wrzeszczał. Policja właśnie pojawiła się w naszym domu. Zatrzymali nas. Będą nas przesłuchiwać. Oszalałaś? Krzyczała Gabriela w tle. Niszczysz nam życie. Mieliście 3 dni na zwrot moich rzeczy, powiedziałam. Zdecydowaliście tego nie robić. Karolina, proszę, powiedział Patryk. Zatrzymaj to. Oddamy wszystko. Tylko wycofaj zarzuty. Nie, powiedziałam i rozłączyłam się. Godzinę później zadzwonił do mnie Dawid. Policja chce się z tobą spotkać. Patryk i Gabriela są na komisariacie. Proszą o rozmowę z tobą.
Dawid i ja poszliśmy razem na komisariat. Zaprowadzili nas do małego pokoju. Patryk i Gabriela już tam byli, siedząc przy stole z policjantem. Patryk wyglądał okropnie. Jego oczy były czerwone. Gabriela płakała. Karolina, powiedział Patryk, proszę wycofaj zarzuty. Zwrócimy wszystko dzisiaj. Powinieneś był to zwrócić 4 dni temu, kiedy prosiłam, powiedziałam. Popełniliśmy błąd, powiedziała Gabriela. Szlochała. Przepraszamy. Proszę, nie rób nam tego. Spojrzałam na Patryka, mojego młodszego brata, dziecko, które wychowałam, osobę, dla której poświęciłam wszystko. Nie wycofam zarzutów, powiedziałam. Zwrócicie moją własność, ponieważ wymaga tego prawo. Ale z tobą skończyłam. Zdradziłeś mnie. Odwróciłam się i wyszłam. Dawid poszedł za mną. 2 dni później zadzwonił do mnie Dawid. Patryk i Gabriela zostali zwolnieni za kaucją. Przyznali się do wszystkiego i zawarli ugodę z prokuratorem. Termin rozprawy wyznaczono na następny miesiąc. Na rozprawie sędzia zapoznał się ze wszystkimi dowodami. Nagraniem, paragonami, zdjęciami, wszystkim. Patryk i Gabriela siedzieli tam, wyglądając żałośnie. Sędzia skazał ich na karę w zawieszeniu i grzywnę w wysokości 6000 złotych na osobę. Nakazał im również natychmiastowy zwrot całej mojej własności oraz pokrycie szkód, które wyrządzili w moim zamku, podłodze i balustradzie na ganku. Po zakończeniu rozprawy wróciłam do biura Dawida. Muszę zmienić mój testament, powiedziałam. Wszystko było zapisane na Patryka. Chcę go całkowicie usunąć. Zakładam fundusz powierniczy. Kiedy umrę, wszystko trafi na cele charytatywne. Dawid skinął głową. Przygotuję dokumenty i wyślę Patrykowi zawiadomienie. Powiedziałam, chcę, żeby wiedział, że nie jest już moim spadkobiercą. 2 dni po tym, jak zmieniłam testament, Dawid wysłał oficjalne zawiadomienie do Patryka. Stwierdzało ono jasno, że nie jest już moim spadkobiercą i że cały mój majątek po mojej śmierci trafi do charytatywnego funduszu powierniczego. Byłam w domu tego wieczoru, gdy usłyszałam walenie w moje drzwi wejściowe. Głośne, gniewne walenie. Spojrzałam przez wizjer. To byli Patryk i Gabriela. Otworzyłam drzwi, ale zostawiłam łańcuch zabezpieczający. Czego chcecie? Zmieniłaś testament? Krzyknął Patryk. Jego twarz była czerwona. Mówisz poważnie? Jestem twoją jedyną rodziną. Wszystko powinno trafić do mnie. Okradłeś mnie, powiedziałam. Włamałeś się do mojego domu. Zabrałeś wszystko, co posiadałam. Dlaczego miałabym ci cokolwiek zostawić? To był błąd, powiedział Patryk. Już przeprosiliśmy.
Nie, nie przeprosiliście, powiedziałam. Nigdy nie przeprosiliście. Zwróciliście moje rzeczy tylko dlatego, że sąd wam to nakazał. Gabriela pchnęła się do przodu. Jestem w ciąży. Płakała. Będziemy mieli dziecko. Zostaniesz ciocią. Nie obchodzi cię twoja siostrzenica albo siostrzeniec? Spojrzałam na nią. Gratuluję dziecka. Ale to nie zmienia tego, co zrobiliście. Jesteś taka okrutna, powiedziała Gabriela. Wezwałaś na nas policję. Zmusiłaś nas do pójścia do sądu. Upokorzyłaś nas. A teraz zabierasz nam nasze dziedzictwo. To nigdy nie było wasze dziedzictwo, powiedziałam. To moje pieniądze. Zarobiłam je. Ja decyduję, co się z nimi stanie. Potrzebujemy tych pieniędzy, powiedziała Gabriela. Ledwo wiążemy koniec z końcem. To nie mój problem, powiedziałam. Patryk chwycił za drzwi. Zmień testament. Jesteś mi to winna. Ja tobie coś winna? Powiedziałam, czując, jak wzbiera we mnie złość. Wychowałam cię. Płaciłam za wszystko. Twoje ubrania, jedzenie, studia, samochód, mieszkanie, wesele, wkład własny na dom. Dałam ci 17 lat mojego życia, a ty myślisz, że jestem ci winna coś więcej. Miałaś się mną opiekować, powiedział Patryk. To był twój obowiązek. Moim obowiązkiem było wychować cię do 18 roku życia, powiedziałam. Zrobiłam to i kontynuowałam przez kolejne 14 lat. Dałam ci wszystko, a ty odwdzięczyłeś mi się kradzieżą. Popełniliśmy jeden błąd, powiedziała Gabriela. Popełniliście wiele błędów, powiedziałam. Gabriela nigdy nie zwróciła żadnego z moich ubrań. Oboje odmówiliście przyjęcia moich starych mebli, a potem ukradliście nowe. Włamaliście się do mojego domu, zniszczyliście moją własność i ani razu szczerze nie przeprosiliście. Dobra, powiedział Patryk. Przepraszam, czy to właśnie chcesz usłyszeć? Jest za późno, powiedziałam. Skończyłam z wami. Nie kontaktujcie się ze mną więcej. Jeśli będziecie mnie dalej nękać, uzyskam zakaz zbliżania się. Zamknęłam drzwi i przekręciłam zamek. Walili w nie jeszcze przez kilka minut, ale zignorowałam ich. W końcu odeszli. W następnym tygodniu zainstalowałam w domu system alarmowy. Kamery na zewnątrz i system alarmowy. Powinnam była to zrobić lata temu. Moje meble i sprzęty zostały zwrócone, tak jak nakazał sąd. Wszystko wróciło na swoje miejsce. Mój dom znów wyglądał normalnie, ale ja nie czułam się normalnie. Czułam pustkę. Straciłam brata. Jedyną rodzinę, jaka mi została. Czasami zastanawiałam się, czy nie byłam zbyt surowa, ale wtedy przypominałam sobie powrót do pustego domu. Przypominałam sobie notatkę Patryka, w której pisał, że zabrał moje rzeczy, bo bardziej ich potrzebował.
Przypominałam sobie, jak Gabriela mówiła mi, że powinnam się wstydzić, że chcę odzyskać własną własność. Nie, nie byłam zbyt surowa. Byłam zbyt pobłażliwa przez zbyt długi czas. Kilka tygodni później zadzwoniła do mnie ciocia, starsza siostra mojej mamy. Karolina, muszę z tobą porozmawiać o Patryku, powiedziała. On i Gabriela przyszli do mnie. Są bardzo zdenerwowani tym, co się między wami stało. Jestem pewna, że tak, powiedziałam. Poprosił mnie, żebym pomogła mu się z tobą pogodzić, powiedziała. Mówi, że chce cię należycie przeprosić. Miał mnóstwo okazji, żeby przeprosić, powiedziałam. Postanowił tego nie robić. Karolina to twój brat, powiedziała moja ciocia. Rodzina jest ważna. Nie myślał, że rodzina jest ważna, kiedy włamywał się do mojego domu. Powiedziałam, że ludzie popełniają błędy. Moja ciocia powiedziała, że to nie był błąd. Powiedziałam, że to był wybór. Wybrał kradzież ode mnie. Wybrał kłamanie mi. Wybrał priorytetowe traktowanie własnych potrzeb ponad naszą relację. Moja ciocia westchnęła. Co mam mu powiedzieć? Powiedz mu, że nie chcę się godzić. Powiedziałam, powiedz mu, że skończyłam. Spędziłam 17 lat opiekując się nim. Zrezygnowałam ze wszystkiego dla niego, a on niczego nie docenił. Już tego nie robię. Moja ciocia przez chwilę milczała. Dobrze, powiem mu. Po tym, jak się rozłączyłam, siedziałam i myślałam o swoim życiu. Miałam 42 lata. Spędziłam ostatnie 17 lat, koncentrując się wyłącznie na Patryku. Nigdy nie podróżowałam. Nigdy nie umawiałam się na poważnie. Nigdy nie zrobiłam nic dla siebie. Może nadszedł czas, żeby to zmienić. Otworzyłam laptopa i zaczęłam przeglądać oferty wakacyjne. Ośrodki na plaży, wycieczki po Europie, rejsy po Karaibach. Wszystkie miejsca, w których nigdy nie byłam, bo byłam zbyt zajęta pracą, by wspierać Patryka. Wybrałam ośrodek na Hawajach. 2 tygodnie all inclusive. Zarezerwowałam go od razu. Kiedy powiedziałam o tym mojej przyjaciółce Justynie, była zachwycona. Nareszcie, powiedziała, zasługujesz na wakacje. Pracujesz bez przerwy od lat. Wiem, powiedziałam. Myślę, że nadszedł czas, abym zaczęła żyć dla siebie. A co z Patrykiem? Zapytała Justyna. Słyszałaś coś od niego? Nie, powiedziałam. I nie chcę. Ten rozdział mojego życia jest zamknięty. Dobrze, powiedziała Justyna. Zbyt długo cię wykorzystywał. Miała rację. Patryk mnie wykorzystywał, a ja na to pozwalałam, bo go kochałam. Bo myślałam, że tak właśnie robi dla siebie rodzina. Ale prawdziwa rodzina nie okrada cię. Prawdziwa rodzina cię nie zdradza. Prawdziwa rodzina docenia to, co dla niej robisz. Patryk nie był prawdziwą rodziną. Już nie. Skończyłam z poświęcaniem się dla kogoś, kto mnie nie cenił. Nadszedł czas, aby skupić się na własnym życiu. Czas robić rzeczy, które zawsze chciałam robić. Mijały tygodnie, a moje życie zaczęło wydawać się inne, jakby lżejsze. Jakbym przez lata nosiła ciężki ciężar i w końcu go odłożyła.
Nie słyszałam nic od Patryka ani Gabrieli. Przestali dzwonić, przestali pisać, przestali pojawiać się pod moimi drzwiami. Groźba zakazu zbliżania się zadziałała. Mój system bezpieczeństwa był już w pełni zainstalowany. Kamery obejmowały każdy kąt mojego domu. Alarm włączyłby się, gdyby ktoś próbował się włamać. W końcu czułam się bezpiecznie we własnym domu. Wszystkie moje meble i sprzęty wróciły na swoje miejsce. Wszystko wyglądało dokładnie tak, jak przed kradzieżą Patryka. Ale teraz czułam się inaczej. Czułam, że to naprawdę moje. Nikt nie mógł mi tego znowu zabrać. Chodziłam do pracy jak zwykle, ale przestałam pracować w nadgodzinach. Przestałam brać dodatkowe projekty. Moi współpracownicy zauważyli zmianę. Wydajesz się inna, powiedział jeden z nich. Szczęśliwsza. Jestem szczęśliwsza, powiedziałam. I to była prawda. Zaczęłam robić rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłam. Dołączyłam do klubu książki. Zapisałam się na kurs malarstwa. Wychodziłam na kolację z przyjaciółmi, zamiast zostawać w domu, żeby oszczędzać pieniądze. Kupowałam sobie ładne ubrania. Prawdziwie ładne ubrania, a nie te tanie rzeczy, które kiedyś kupowałam. Chodziłam do drogiego salonu fryzjerskiego. Fundowałam sobie dni w spa. Po raz pierwszy od prawie 2 dekad żyłam dla siebie. Moja podróż na Hawaje zbliżała się za kilka tygodni. Byłam tak podekscytowana, że ledwo mogłam spać. Kupiłam nowe kostiumy kąpielowe, nowe letnie sukienki, nowe sandały. Wszystko było zaplanowane. Wtedy zadzwonił mój wujek, starszy brat taty. Karolina, słyszałem, co się stało z Patrykiem. Powiedział, że chciał, żebym z tobą porozmawiał. Nie jestem zainteresowana, powiedziałam. Po prostu mnie wysłuchaj, powiedział wujek. To twój brat. Popełnił błędy, ale to rodzina. Okradł mnie, powiedziałam. Włamał się do mojego domu i zabrał wszystko, co posiadałam. Wiem, powiedział wujek. I to było złe, ale może mogłabyś dać mu drugą szansę. Dlaczego? Powiedziałam. Żeby mógł mnie znowu okraść. Żeby Gabriela mogła zabrać więcej moich rzeczy i nigdy ich nie zwrócić. Nie, dziękuję. Spodziewa się dziecka, powiedział mój wujek. Nie chcesz być w życiu swojej siostrzenicy lub siostrzeńca? Pomyślałam o tym. Dziecko Patryka, dziecko mojego brata. Nie, powiedziałam. Nie chcę. To dziecko ma dwoje rodziców. Mogą je wychować sami, tak jak ja wychowałam Patryka. Jesteś bardzo zimna, powiedział mój wujek. Jestem realistką, powiedziałam. Patryk nigdy nie docenił niczego, co dla niego zrobiłam. Brał i brał i nigdy niczego nie dawał w zamian. Skończyłam z byciem wykorzystywaną. Ma problemy finansowe, powiedział mój wujek. Bez twojej pomocy on i Gabriela mają ciężko. Dobrze, powiedziałam. Może nauczą się zarządzać budżetem.
Może nauczą się żyć na miarę swoich możliwości. Ja musiałam to robić, utrzymując nas oboje. Dadzą sobie radę. Po tym, jak się rozłączył, siedziałam i myślałam. Wszyscy chcieli, żebym wybaczyła Patrykowi. Moja ciocia, mój wujek, prawdopodobnie inni krewni, od których jeszcze nie słyszałam. Ale nikt z nich nie rozumiał, przez co przeszłam. Nikt z nich nie wychowywał Patryka. Nikt z nich nie poświęcił dla niego całego swojego dorosłego życia. Nikt z nich nie wrócił do domu, aby zastać pusty dom, bo on ich okradł. Nie mieli prawa mówić mi, jak mam się czuć. Rozejrzałam się po moim domu, moim pięknym, świeżo wyremontowanym domu. Domu, na który tak ciężko pracowałam. Domu, który w końcu był naprawdę mój. Patryk nigdy więcej nie postawi tu stopy. Gabriela nigdy nie zabierze kolejnego mojego ubrania. Zniknęli z mojego życia na stałe i było mi z tym dobrze. Więcej niż dobrze. Czułam ulgę. Kilka dni przed moją podróżą na Hawaje Justyna wpadła na kolację. Ugotowałam makaron i siedziałyśmy w mojej jadalni, jedząc i rozmawiając. Słyszałaś coś od Patryka? Zapytała. Nie, powiedziałam. I mam nadzieję, że nigdy nie usłyszę. Myślisz, że nauczył się czegoś? Zapytała Justyna. Nie wiem, powiedziałam. I szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. To już nie mój problem. Wydajesz się być naprawdę pogodzona z tym wszystkim, powiedziała Justyna. Jestem, powiedziałam. Po raz pierwszy od 17 lat jestem wolna. Mogę robić, co tylko chcę. Mogę wydawać pieniądze na siebie. Mogę podejmować własne decyzje, nie martwiąc się o to, jak wpłynie to na Patryka. Co zamierzasz zrobić z tą całą wolnością? Zapytała Justyna. Uśmiechnęłam się. Wszystko. Będę podróżować. Będę się umawiać na randki. Dowiem się, kim jestem poza byciem siostrą Patryka. Tego wieczoru, gdy Justyna wyszła, siedziałam na kanapie i myślałam o przeszłości, o tych wszystkich latach poświęceń, o tych wszystkich nocach spędzonych na pracy w nadgodzinach, o tych wszystkich razach, gdy odmawiałam przyjaciołom, bo musiałam oszczędzać pieniądze dla Patryka. Dałam mu najlepsze życie, jakie mogłam. Kochałam go wszystkim, co miałam, a on wszystko to zaprzepaścił, okradając mnie. Ale już nie byłam zła, byłam po prostu skończona. Skończona z byciem wykorzystywaną. Skończona z stawianiem kogoś innego na pierwszym miejscu. Skończona z życiem dla kogokolwiek innego niż ja sama. Patryk dokonał wyboru, kiedy włamał się do mojego domu. Wybrał pieniądze ponad rodzinę. Wybrał własne potrzeby ponad naszą relację. A teraz ja dokonywałam swojego wyboru. Wybierałam siebie. Podróż na Hawaje była niesamowita. Spędziłam 2 tygodnie na plaży, czytając książki i pijąc koktajle. Nurkowałam i widziałam piękne ryby. Wzięłam udział w wycieczce helikopterem po wyspie. Jadłam niesamowite jedzenie i poznawałam interesujących ludzi. Po raz pierwszy od lat czułam się sobą. Nie siostrą Patryka, nie opiekunką Patryka, po prostu Karoliną.
Kiedy wróciłam, czułam się odświeżona i gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość. Może zacznę się umawiać na randki. Może pojadę na więcej wycieczek. Może skupię się na swojej karierze w nowy sposób. Cokolwiek zrobię, będzie to dla mnie, a nie dla Patryka. Nie dla nikogo innego, tylko dla mnie. I to było wspaniałe uczucie. Nigdy więcej nie rozmawiałam z Patrykiem. Słyszałam od krewnych, że on i Gabriela mieli dziecko, małą dziewczynkę. Słyszałam, że mieli problemy z pieniędzmi, ale jakoś sobie radzili. Nie czułam winy. Nie czułam obowiązku, by pomagać. Po prostu nic nie czułam. Oni dokonali swoich wyborów. Ja dokonałam swoich i w końcu byłam naprawdę szczęśliwa. Koniec historii.